Witajcie w następnej degustacji. Tym razem teskowe piwo. Jest to Cloudwater, tak, ale z Tesco, wyprodukowany przez BrewDoga. I jest to DDH Pale Bold and Punchy. 5% alkoholu. Tu nic nie piszę, bo to piszę na wszystkich puszkach jednakowo. Chcą sprzedać czteropak. A podobno ten czteropak jest taki byle jaki. Nie wiem, nie kupiłem, nie próbowałem, ale widziałem recenzję, że wszyscy są tak what it is? No nie podoba się podobno. Dobrze. Składniki: woda, słód jęczmienny, chmiele, słód owsiany, toryfikowana pszenica i drożdże. No, troszkę zmienili. No niestety nie wiemy jakie chmiele. No ale nowoczesne i klasyczne. Tak. No ale nie wiemy jakie. W każdym razie piwo wygląda tak jak soczek grejpfrutowy <clears throat> z kropelką mleka. Piana no, dosyć nawet się tworzy. Drobno i średnio pęcherzykowa. Szczególnie jak się nalewa z góry. No ale później dosyć szybko opada. Aromat jest przyjemny. Nie jest może jakiś taki powalający, ale przyjemny. Jest trochę cytrusów, takiej zestowości cytrusowej, trochę egzotycznych owoców, szczególnie ananasa, trochę marakui, takich bardziej soczystych owoców. Oczywiście troszkę mango jest, ale wiecie co, czuć też takie mokre zboże, to ta chyba toryfikowana pszenica. Ogólnie jest przyjemnie, soczyście, cytrusowo, egzotycznie, no ale nie jest to jakiś ogromny aromat. Jest przyjemny i tyle. Dobrze, no to spróbujmy. Wasze zdrowie.
No i mniej więcej taki sam jest smak. Ciało, szczerze mówiąc, zaskakująco lekkie. Myślałem, że będzie troszkę bardziej cięższe. Jest takie średnie. Piwo jest przez to może bardziej soczyste w odbiorze. Jest ta taka ziarnistość pszenicy tutaj wyeksponowana, ale jest też troszkę takich właśnie żelkowych, aksamitnych nutek z owsa, ale ta ziarnistość tutaj jednak zostaje nawet w takim późniejszym odczuciu. I jest grejpfrutowa goryczka, dosyć wyraźna. Piwo jest przyjemne, odświeżające, soczyste. Jest taka zestowa cytrusowość, plus te egzotyczne owoce. Ale tak jak i w aromacie, jest bardziej wyeksponowany ananas, marakuja, niż takie trochę cięższe, powiedzmy mango, czy nawet brzoskwinia, prawda? One są gdzieś tam z tyłu. Mamy właśnie ananasa, marakuję i te takie zesty. Trochę grejpfruta, trochę cytryny, limonki. Pomarańcz nie bardzo, nie. To jest takie dosyć wytrawne piwo, ale dosyć soczyste, odświeżające, przyjemne w odbiorze. Natomiast tych smaków i aromatów mogłoby być więcej, zdecydowanie. Ale z drugiej strony jest dosyć przyjemnie. Trzeba, mi się wydaje, podejść do tego jak do piwa dla supermarketu. W supermarkecie ma się sprzedawać dużo. Czyli piwo nie może być ekstremalne. <laughs> Prawda? Ma się sprzedawać dużo, czyli może być mniej soczyste, mniej aromatyczne, aby tylko więcej ludzi stwierdziło, że tak, okej, jest to dla mnie.
Czyli tak. No zdecydowanie to piwo. I wszyscy, że tak powiem, piwni recenzenci się rzucają na to, no bo jest coś nowego w Tesco. No ale to jest piwo dla mas. Tak, kraftowe, ale dla mas. Także to nie jest ekstremum. Oj, wiecie co? Dawno nie piłem takiego jakiegoś ekstremalnego piwa. Tęsknię za tymi piwami, co były takie 1000 IBU, powiedzmy. Tak, to ma być super, hiper. I nieważne, co ktoś powie. Nie, teraz jest komercha. <laughs> Ma się sprzedawać. No, nie dziwię się. <laughs> Browary muszą zarobić na siebie, prawda? No ale tą markę trzeba sobie jakoś wyrobić. Dobrymi piwami oczywiście, nie? No cóż, to jest tak, no. Jeśli robisz dla Tesco, to robisz po taniości, żeby ci się opłacało, żeby ci się opłacało Tesco, tak? A w tym wypadku jeszcze jest podwykonawca, czyli BrewDog. Czyli musi być jeszcze taniej, żeby wszystkim się opłacało. Piwo jest dobre, warto spróbować. Natomiast no, są różne opinie na ten temat. Mi się wydaje, że właśnie z tego powodu, że Cloudwater wyrobiło sobie opinię. No teraz się rozmienia na drobne. Tak samo jak kiedyś było z BrewDogiem. Dobra opinia, a później zaczął robić dla supermarketów i wszyscy tak, czemu rozwadniasz to piwo? No tak, to już nie jest to samo. Niestety. Ale zarabiają, tak? Zarabiają i to się liczy. Money, money. Ech. Mimo wszystko piwo jest warte spróbowania, jest dobre. Czy jest warte 3,50 funtów za puszkę? Może i jest, no. <laughs> Tak piwa w Tesco kosztują, także nie masz wyboru. <laughs> Musisz płacić, jak chcesz spróbować. Natomiast nie powiedziałbym, że piwo jest złe. Jest fajne, ale czy bym wracał do niego? Ja wiem, niekoniecznie. Zresztą ja mam skrzywienie zawodowe, rzadko wracam do tych samych piw, które już piłem. Chyba że coś jest tanie i naprawdę lubię. Albo naprawdę bardzo to lubię i jest często dostępne. To wtedy tak. A jak mam coś takiego, co jest sezonowe, tak, no przyszło, poszło, to nie, niekoniecznie.
Piszcie wasze komentarze. Czy byście to piwo kupowali ciągle? Czy może to jest tylko taka letnia przygoda <laughs> i tyle? No cóż, od tego są komentarze. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Może dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie. Cheers.